Sektor bankowy jest bardzo konkurencyjny, w związku z tym trzeba znaleźć takie obszary, w których, które każdy bank musi robić, a które nie są aż tak bardzo konkurencyjne. Przykładem jest A M L, czyli wszystkie elementy związane z K Y C, poznaniem swojego klienta, elementy związane z, e, e, mówiąc ogólnie, pralnią, tak? Czyli, e, zapobieganiem, e, działań różnego rodzaju organizacji przestępczych, e, fraudów i tego typu rzeczy. Każdy bank to robi. Każdy bank angażuje całkiem spore siły i środki, musi być na bieżąco. E, coś takiego można by robić jako se-, sektorowe rozwiązanie, oczywiście na infrastrukturze sektorowej, e, i wykorzystywać chociażby A I do szukania, e, pewnego rodzaju schematów, które łatwo nie widzimy gołym okiem, czy też łatwo też nie zauważymy przy pomocy algorytmów nauczania maszynowego. To jest jeden z przykładów. Myślę, że możemy sobie wybra-, wyobrazić kilka innych, na przykład w okra-, w obszarze wycen nieruchomości. Każdy bank musi to robić w kontekście hipotek. Tu również mamy potencjał na to, żeby, e, pewne rzeczy robić sektorowo, być może również wykorzystać narzędzia typu A I. Czuję się zaszczycony, że, e, że mogę być na tej edycji. E, jest to bardzo wartościowe forum wymiany poglądów, idei i dyskusji. E, no, życzę sobie, że będziemy mieli wkrótce pięćdziesiąte urodziny co najmniej.